Dobra, siema, siema. Ja jestem Nike52. Dzisiaj ze mną jest Harlann. Przywitaj się. No i nagrywam oszusta z Gildii Kupa na mchc.pl. No i co? Wbijamy, robimy szybkiego oszuścika. Czekaj, szybko różdżka. W ogóle oni już mój pokój ograbili. Czekaj, dobra, robię już. G-info Kupa. Jest nas Oluju 5. No, ta. Nie, poza mną. Poza mną. Dobra, podkuję się. Czekaj. Ja idę po pokojach najpierw endery pozbierać i tak dalej. Zrobię tam na pewno. Lognąłem, typek do mnie szedł do pokoju, w którym byłem. Kurde, boję się. Ale czekaj, nie wiem, czy Fluff jest na tesie. Czekaj, wezmę sobie na drugim okienku, otworzę. .pl. Czekaj. Nie, ale zobaczył, że ktoś wchodzi do pokoju i serwer test nie działa. Dobra, wbijam tam się klepie do deda. Easy. Dobra, nie ma ich. Nie ma ich. Protection 4 klata. Potki. Brodawy. Oni coś tu robią. Nikt nie awczy. Nie, ja po prostu chyba ucieknę. No ich jest tu 7 koło mnie. Czekaj, dużo ich jest, za dużo. Czekaj, złoto w piecyku. O.
Nie, z żółwiem mi się chyba nie uda, no. Chociaż nawet nie muszę chyba się tepać tą różdżką. Mam Giedoma. Komendę. Nice, opsa. Opsa już mam. W razie czego to Boże zdedam, to już nie gram tu aż do Unbana. A cóż mi tam. Dobra, słuchaj, Flowa nie ma, dobra, nice. Nie mam niech to wywalić. Słyszę krowy. Mam krowy, skórę, zabijam je. Dobra. Już nie mają krówek. Dobra, chyba się skapnęli, że oszusta robię. Kurwa, ciężko będzie. Mam perełkę, ale jedną.
And we've got it to play to you for the first time ever in the world.
No ale ciężko będzie.
Scream on the remix for Cassius, I Love You So. Enjoy.
No jedna jest wykopana, ale gdzieś tam jest, kurde, 100 kratek ode mnie i to, czekaj, od góry to będzie tak 40, 50. 70 FPS-ów, jednak mogłem ten render distance zmniejszyć. Szczególnie, że... Czekaj, nie mam czym odpalić TNT. Czekaj, iść na dół. O, jest zapalniczka w skrzynce. Ja bym nie znalazł. Jeszcze bym z chęcią wielką zabił kogoś, nie? Ale tam już jest za dużo. Czekaj, nie, nie to. Czekaj, raz, dwa, trzy, czterech typa, wszyscy z setami. Dobra, wbić się w nich, mam dwa koksy. No ta, z fosą 4 na 1. Idę im melony jeszcze zebrać. Za to, że mi krówki zniszczyli, nie?
Ale nie wiem, jaka to jest, nie pamiętam. Dobra, wysadzam zaraz TNT, nie? Boże, ten filmik już 6 minut trwa, to będę krzesał wieczność.
Friday night sounds right. Annie Mac, Radio 1.
Jakby mi się jeszcze chciało. Dobra, spalę im jeszcze nasionka melonu. Się palcie. Nie będę taki miły. Spalę. Spalę wam rodziny i domy. No, widziałem właśnie, jak mi Elminel na rankedzie wykierował. I to nie wiem, czy on rankeda grał, czy tego, czy normala.
Annie Mac taking you up to the new year.
Jak mi tego impostera nabił. Dobra, jest na czubku żółwia TNT, już nie ma wody. Czekaj, na razie jeszcze idę na szybko zebrać resztę melonów i tak dalej, nie? Bo oni jeszcze tego za dużo mają. Są mędy, więc nie mają co zrobić. 2 HP. Ja w ogóle dzisiaj typek zdedał i mam z niego całego seta 40 dla ciebie, nie? Jak ja nienawidzę takich właśnie sytuacji, no. Bo się stresuję i jeszcze ich idę pozabijać. Ja się wbiję tam w nich do środka, co ty myślisz? Mhm.
BBC Radio 1.
Aha. Dobra, opuścić i ten, czy najpierw co zrobić, powiedz mi. Jeszcze nie. Ale na dole też jest pełno tego. Na górze, Boże, na górze. Ale co, ja się z nim będę tutaj na odcinku klepał? Dobra, jeszcze 4 taksy tu jest. Ech, ty byś mi nie dał online.
Perfect, absolutely perfect for New Year's Eve on a 2010.
Dobra, wywalone. Menda.
So ravey, so happy, so distinctively Scream.
Teraz pytanie takie mam. Kurde, jakby to zrobić? Kurde.
Cassius, I Love You So, Scream remix.
Podpaliłem. To też.
Maybe you've heard Busy P play it out.
Biegnę na drugą.
Maybe you've heard Scream or Philippe Zdar from Cassius play it out. I'm sure you'll be hearing a lot more in 2011. We love this.
No ja się nie będę na odcinku klepał. Czemu ja mam pelerynkę? Dobra, wysadziłem kuboida, spierdalam. Opuścić? Opuścić? Do beczki prawie wpadłem, a perełkę miałem w EQ. Ja jeszcze wbiję jutro ich pozabijam tam. To czekaj, musiałbym wyjść z tego TS-a. Mam jednego koksa i całe EQ prawie potek. Wbijacie? Jak ja ci zoram? No boby, ale 5 na 1. Perełkę cyknąłem w Endera. Dobra, biorę drugiego. Brać drugiego koksa czy nie? Dobra. Czekaj. Na małym ekranie 100 FPS-ów przy nagrywaniu przy o 119. Nieźle. Ciekawe, czy sprawdzają, co się dzieje. Opuścić najpierw, czy nie? A nie! Oni mnie nie mogą tego! Mam obsydian, siema! Ja się zakobluję po prostu, nie? Ja nie będę nic robił. O, jeszcze clipper jest. Czekaj, clippera mi jeszcze wywalę. No, wybuch. O kurde, jak mnie wyrzucił. Nara, koledzy. Kurde, boję się sam wbijać tam. Wywalone, czekaj. Cyk, resistance. No, napisałem, kupa wychodzi tam. Chyba nie wyjdą. Co ty o tym sądzisz? Klepie mnie, nice. Klepie się, czekaj, idę go dogonić, muszę. <laughs> Patrz, tego raz mnie strzelił i już ucieka. No, prawdziwy typek z tej gildii. No nie odchodzę, oni mnie nie będą mogli zabić.
Patrz tego, jak spierdziela. Ta. O, wyrzucili mnie. Nie. Czekaj. Ta.
Makes everything better. Darling, tell me what more can I do? Don't you know that I was meant for you?
Ej, weź. Ej, nagrywasz na serwer?
You say I feel like heaven on earth, but you never know what heaven was if it wasn't for her. I can't stop drinking about you. I got the pain.
Da, ale czekaj, ja go jeszcze dorwę.
I can't stop drinking about you.
Na koksie, serio?
Without you, I
<laughs> Patrz tego, 1 v 7 mu przyszło, raz go z knoka.
Ty chciałeś zostać serio w gildii, tak?
Raz go z 5 dwójki czy knoka rąbnąłem, już ora. A, dobra, koledzy przyszli jego.
Tak.
Boże, jakie ja gildii miałem już.
Ej, ty chciałeś zostać serio w tej gildii? Dobra. Weź, pokaż, wiesz, oraj, bo w ogóle czekaj, nie?
Aha, dobra, a ja muszę im orać, bo mnie gonią.
Wiesz, oraj i napisz, że kurwa spójrz na jego.
Ale oni mnie gonią. Dwóch mnie goni. Aha, fajne kamienie skrypty. Takie tam z 7 kratek mnie uderzył. No. To będzie na odcinku, nie?
Ja usłyszałem o Rivionie, że oni nawalali na nóżki, tam gdzie nóżki są chyba, że paczki są chyba i że jeżeli byłby na ten, będzie więcej, a na przykład to jednego, to od razu ten grają nóżki.
Ja to z tym do administracji idę. On stoi, patrz to, stoi u góry i na tym. Tak samo jak na początku edycji, połowa z nich na aurach cisnęła, żeby wbić topkę, a po topce powiedzieli, że to usuwają i po topce już normalnie cisną.
Albo beczkę.
No. No przecież ty byłeś przy tym. Wkopałem się 4 razy do nas tam do bazy i 4 razy mnie typek na aurze na awku zabił.
Ej, wiesz, ja bym wolał chować nóżki z berylem niż zabić w nóżkach, nie?
No. No a co ty myślałeś? Skąd te 3 dedy?
Serio?
I jeszcze jakaś inna tam była gildia w tym bodaj. Oluju, jak mnie dojeżdża ten frajer. Odwrócić się i go sklepać? Wpadł do... A, dobra, już jest więcej kolegów.
Co ty gadasz? Serio na urok?
Wyciągnąłbym Endera i perełki, ale mam jeszcze tylko dwie, więc...
A tu byli nasi.
Ale ja bym musiał Endera otworzyć.
Co ty gadasz?
Otworzę, otworzę. Tylko nie o to chodzi.
Nie wierzę, nie?
Patrz to. O mnie dwóch dojeżdża. Otworzę Endera i po mnie już jest.
Jaki...
Ja nie zdążę otworzyć Endera, wziąć pereł i cyknąć potki. Przynajmniej nie powinno mi się udać. Musiałbym koksa zjeść, a na koksie to wiesz, co będzie ze mną. Tak po 10 hitów będę dostawał.
Ale zależy, ilu ich jest, zależy na F5.
Jakbyś był na serwerze, byś mi powiedział, czy jak lognę będę w PvP, byłem w PvP, czy nie.
Nie, wiesz co zrób? Tak wiesz, machnij, tylko że niby cykasz, nie? Oni za tą cykną perełkę.
No dobra, nie logam tam.
<laughs> Ale podczas PvP chyba nie otworzysz, nie?
Wiem, że ja nie oni, ale...
Logaj.
Dobra, oni włączyli PvP i się knokają. No, ta, patrz to! Zero skryptów! Ha! Ja nie będę na nich koksa jadł, nie? Ja nie będę na nich koksa jadł. To są takie freaksy, że ja nie będę jadł koksa.
Nie no, nie loga, ja pierdolę tej. Nie bądź Felixem. A jak się knokają, to biegnij na F. Jak się knokają, nie? To biegnij na F5. Jeżeli on koleś od siebie po prostu... Nie, jest koksa. Czekaj, zeszło na chwilę.
Parkier, kurwa, easy. Niech mi kurwa tylko PvP. Dziwki jebane, kurwa, szmaty. Kurwa, w shifcie. Jebany. Nie, tylko nie to! Kurwa, nie cave. Nara, easy, dziwki.
Ciekawe, czy przez granicę sektora można w PvP przechodzić. Kurwa, nie można. Kurwa. Ja pierdolę, nudno to będzie trochę. Jak zdadam, kurwa, oni będą mnie dojeżdżali to do jutra. Dojeżdżają mnie tam. Easy free kill. Kurwa, znowu. A ja już takie sobie na... Aha, dobra, Fire Resistance mi się skończył, koksik. Dobra, nie, ja się klepię z nimi. Za ten koksa? To teraz ty będziesz pizdoru. No, i szora, patrz tego. O, o, klata 3 życia, nara, dzięki. Nara. Padnę, padnę, dobra. Ja już tylko sobie stawiam.
Co?
Zdedałem, zdedałem. Dobra. Jeszcze tak dodam, że te typy na początku edycji cisnęły cały czas na aurach i nie wiem, jak admin ich nie wykrył, ale no cisnęli na aurach i niedługo będzie start naszego serwera PvP.
Koksa jest. I oraj cały czas.
O. No.
Nie masz na zmianę? Nie masz na zmianę? Nie no nie.
No.
Nie no, nie padaj.
I tak jeszcze dodam, że na serwer IP będzie w opisie oczywiście.
Idź do admina, że koleś ma skrypty.
Nara.
A masz jakieś? No, jeszcze zapraszamy do komentowania, lajkowania i jeżeli są jakieś osoby chętne, co by chciały z nami pograć po prostu na MCHC, jakieś gildii dołączyć albo ekipy, to piszcie w komentarzach, ile macie lat, jacy jesteście w PvP. Dobra, dzięki za filmik.